Dzień dobry, Bartosz Rudzki, K W S Zboża. Znajdujemy się na polu o powierzchni dwustu sześćdziesięciu hektarów, na którym uprawiamy żyto K W S Barado. Jest to plantacja rozmnożeniowa. Zebrany plon ziarna posłuży nam do przygotowania materiału siewnego, jeśli surowiec spełni wszystkie normy urzędowe. Ci z Państwa, którzy śledzą nasz kanał, pewnie pamiętają, że jesienią dwa tysiące dziewiętnastego roku dość licznie odwiedziły nas rolnice. Średnio przyjemna grupa gości, która w swym jadłospisie posiada niewiele wyjątków i zadowoli się każdą materią organiczną z resztkową wilgotnością. Wysokie temperatury od wiosny do jesieni, uproszczenia w uprawie sprzyjają ich częstszemu występowaniu. Żerują najczęściej w nocy, niszcząc nadziemne części roślin. Starsze osobniki również sprawnie dewastują części podziemne. Szacuje się, że jedna larwa potrafi zniszczyć do kilkunastu roślin w trakcie jednorazowej nocnej eskapady. Walka z tymi osobnikami jest bardzo utrudniona, ponieważ brak jest środków chemicznych z oficjalną rejestracją do stosowania w uprawie zbóż. Dlaczego wróciliśmy na to pole? Chcemy pokazać, jak my sobie poradziliśmy z rolnicami i na ile nasza walka była skuteczna. Dla tych z Państwa, którzy nie widzieli naszych zmagań, zachęcam do obejrzenia bezpośredniej relacji z jesieni dwa tysiące dziewiętnastego roku właśnie z tego pola, gdzie około sześćdziesięciu hektarów zostało zniszczone przez tego szkodnika. Link do filmu znajduje się w opisie. Jak to pole wygląda dziś? W mojej opinii nieźle, do ideału jednak trochę brakuje. Ilość źdźbeł kłosonośnych w miejscach przesiewu jest mniejsza, co jest w sumie naturalnym zjawiskiem. Jest kilka placów w polu, których nie udało się uratować. Obsada roślin jest tam bardzo przerzedzona. Z góry pole wygląda jak uprawa malin. Bardzo duża wolna przestrzeń między roślinami ułatwia rozwój chwastom. Do tego stopnia, że można przeprowadzić zajęcia dydaktyczne z herbologii. W mojej opinii warto było jednak podjąć walkę, choć łatwo i tanio nie było. Jak widać, łan w większości jest w dobrej kondycji. Jaki będzie plon? Tego nie wiemy, ale niedługo kombajn pokaże brutalną prawdę. Do zobaczenia wkrótce.